Cześć moi drodzy, witam wszystkich na swoim kanale ponownie, z tej strony VitaliiTsapovych jak zawsze. I dzisiaj będziemy rozważać taki temat jak typy podciągnięć. Jest tych typów sześć. To jest diamentowy, złoty, srebrny, brązowy, drewniany i kipping, tak jak ja go nazywam, butterflyem. Dlaczego w ogóle to ja będę robić? Dlatego, że dużo ludzi przychodzą i mówią tak: ha, ja się pociągam dwadzieścia razy, trzydzieści razy. I kiedy zaczynamy się pociągać z techniką, tak naprawdę jest bardzo ciężko. I więc dlatego będziemy rozważać ten problem w tym wideo. I tak, zaczynamy od diamentowych podciągnięć. Co to są za podciągania? To jest tak, kiedy ty się podciągasz i musisz dotknąć górną częścią klaty piersiowej do drążka, do poprzeczki. Nogi cały czas trzymamy prosto. Kiedy opuszczamy się do dołu, to robimy pauzę i cały czas ręce wyprostowane. Teraz wam pokażę dwa przykłady. To jest styl diamentowy, standard diamentowy, takie najbardziej dobre podciąganie. Można powiedzieć jeszcze, że to się nazywa żołnierskie podciąganie. Dobra, następny przykład, następny standard to są złote. Wszystko robimy to samo, jak w diamentowych, tylko jedna jest odmienność. Nie dotykamy górną częścią klaty piersiowej, a dotykamy szyją, naszym gardłem. Jak zauważyliście, nogi muszą być wyprostowane i dotykamy gardła. Dobrze, następny standard to są srebrne podciągania. To samo robimy, nogi proste, nie zginamy w kolanie i robimy pauzę na dole, na wyprostowanych rękach, ale jest jedna odmienność, że robimy ruch plecami, że kiedy zawiesimy się na drążku, to możemy robić tak, szybko, bo w złotych i diamentowych robimy tak, do góry i do dołu. W srebrnych możemy robić to inaczej. Czyli widzicie, ten jest ten ruch wspomagający plecami, że robimy tak, taki skok, takie wspomaganie. Następny standard to jest brązowy standard. Możemy już zginać nogi w kolanach. Nie musimy już robić pauzy na dole, że robimy pauzę, trzymamy jedną sekundę i do, znowu do góry. Możemy cały czas. No i ten ruch wspomagający górnymi częściami pleców też ma miejsce na uwagę.
Zauważyliście, że kiedy zginamy kolana, jest ten ruch wspomagający kolanami, to też jakaś inercja idzie do góry i daje nam mniejszą siłę, żeby tylko brać nasze bicepsy i plecy. Jeszcze pomagamy kolanami i nogami sobie, żeby tak jakby wylecieć do góry. Następny standard to jest drewniany standard. Dużo workouterów ten standard wykorzystuje i ja też go wykorzystuję, ponieważ on jest dobry na szybkość. Kiedy chcesz na wytrzymałość pracować, na przykład chcesz szybko zrobić dwadzieścia podciągnięć. No i robić sobie cały czas. I o co, o co to chodzi? Że możemy zginać kolana, możemy się już trochę huśtać falowo i nie musimy wyprostować całej ręki. Bo tutaj jest właśnie ten problem, że kiedy prostujemy rękę, robimy pauzę na dole, to zabiera nam to dużo energii i z takich podciągnięć na przykład ja może zrobić dziesięć, ale drewniany zrobię z dwadzieścia trzydzieści. Więc teraz wam pokażę, jak te drewniane podciągania wyglądają. To były te drewniane podciągania. Ja robiłem rekord, to było dwadzieścia dwa. Ten standard crossfitowski, butterfly. Jest to dla mnie śmieszne trochę. Bardzo mięśniów tu pracuje, bicepsu i pleców, a pracuje całe ciało w sumie. Nie zalecam wam tego robić, ale zobaczcie, jak to <laughs> jest. Trochę śmiesznie będzie wyglądać. Czyli widzicie, jest ten ruch wspomagający kolanami. Śmiesznie to wygląda. Dla mnie jest najbardziej taki spoko standard. To są złote podciągania i brązowe. Brązowe można tak powiedzieć, ponieważ drewniane to są takie na wytrzymałość, tylko ja to wykorzystuję dla wytrzymałości. Jeżeli chcecie na mięśnie pracować, no to trzeba zastosowywać złote, srebrne lub brązowe. Diamentowe no to są bardziej do jakiegoś wojska, coś takiego. I teraz spróbuję zrobić rekord swój w złotych podciąganiach. Myślę, że będzie chociaż dwanaście, zobaczymy.
Dobrze, moi drodzy, jak widzicie, zrobiłem dziesięć podciągnięć złotych. To świadczy o tym, że te inne podciągania zrobię chyba więcej. A tak jak mówiłem, najlepiej się podciągać w złotym standardzie, ponieważ to angażuje tak jakby większą część waszych bicepsów i waszych pleców. Podsumujcie wideo, sobie zobaczcie, wyznaczcie, jaki standard jest dla was najlepszy. Oczywiście piszcie w komentarzach, ile razy robicie w złotym standardzie. I do zobaczenia.